Hej, ponownie Krzysiek z tej strony. Mm, próbowałem odpalić przez F C ten regulator, który naprawiałem, już wrzucony jest odcinek na YouTube. Oczywiście mikrochip jest aktywny, jest zdrowy, ale nie było napięcia na, na bramce, na bramkach MOSFETów. Połapałem się z tym, dlaczego nie ma. Tutaj, jeżeli jak sobie złapię, pokażę, myślałem, że to po prostu już MOSFET siedzi, ale nie. Dwa razy je sprawdzałem i mi po prostu nie pasowało, bo, bo były zdrowe. Także przylutowałem sobie tutaj przewody już yy, pod flight controller, żeby po prostu z, przez flight controller yy, zapuścić sygnał i, i ruszyć tym silniczkiem. Już pokażę, w którym to miejscu. Czy to łapka? To jest tak, to jest te maleństwo w tym oto miejscu. To jest ten rezystorek, to jest dwa przecinek dwa ohma. Taką ma wartość on. I on jest, no o tutaj właśnie, tak o, pokażę, to jest właśnie ten element. I on tutaj widać wchodzi, mamy tutaj przejście, tak? I no mamy nóżeczkę i on w tym kierunku nam idzie na, yy, na MOSFET. Tak to wygląda. Dobra, wracam yy, za chwilkę, uruchamiam yy, ten naprawiony. Dalej tu leży yy, ten zepsuty. Hej, wracam po przerwie. Tutaj jeszcze we wstępie wrzuciłem linka do układu tego drugiego mikrochipu, to jest Fortior F D osiemdziesiąt, osiemset, sześćset dwadzieścia osiem, no, coś tam, coś tam. Tu jest ten numer jakby seryjny, produkcyjny tego Fortiora. Widzimy raz, dwa, trzecia, czwarta, piąta ścieżka do układu MOSFETu. Fajnie, fajnie to jest na R C Groups wrzucone i pokazane. Tam też inne zdjęcia, tutaj bardzo fajne zdjęcia dla B B dwadzieścia jeden. Jak tu mniej więcej tu widać, że jest pierwsza, raz, dwa, trzecia, czwarta ścieżka z układem Fortiora jest połączona. Dobra, teraz już do rzeczy. Aha, jeszcze jedna rzecz. Tutaj pokażę. Ja obniżę, bo to jest. O, tak. Można zakupić sobie od Chińczyka, to jest dziesięć sztuk. dziesięć sztuk, proszę Państwa, MOSFETy, bo ja <laughs> mówi się z przyzwyczajenia MOSFET, a tak naprawdę to są MOSFETy. dziesięć sztuk, trzy siedemdziesiąt osiem plus trzy dolce przesyłki, to jest sześć, siedem razy trzy, no z dwadzieścia pięć złotych za dziesięć MOSFETików, jeżeli komuś się często MOSFETy palą i już obcykał po karcie katalogowej, czyli po tym, jeżeli ma takie MOSFETy, MOSFETy będę mówił, kuźwa, to po prostu można szyb sprawdzić i, i powymieniać sobie.
Ok, teraz przejdę do rzeczy. Podłączę sobie swoje
F C, tak. Dobra, to nic pozbierane nie jest, jest ok. Podłączyłem. Jestem w Betaflight. Ok, teraz podłączę sobie zasilanie.
Widać? Super. Czyli beacon się odezwał, wysyła nam pulsy. Zakładka Motors. Uzbrajania, tak, sprawdzania. I teraz łapię sobie ten motorek, jakoś, żeby on mi tutaj nie skakał. Ok. No i kręci. Także to wszystko. Dziękuję serdecznie, cześć, trzymajcie się.